Podsumujmy sobie rok 2020. Prawie trzecia wojna światowa, korona świrus, ból dupy lewicowych aktywistek z powodu śmierci czarnego człowieka, wyjście UK z Unii Europejskiej, lockdown w Polsce, przesunięcie cyberpunka, wybory prezydenckie, kilkoma procentami przegrywa Trzaskowski, dający nadzieję na zaprzestanie rujnowania gospodarki, sfałszowane wybory na Białorusi, umiera Rick May, proszę o wciśnięcie F na klawiaturze. Zdejmują Kiepski z anteny po 528 odcinkach. Przy okazji umiera aktor grający Boczka. Chyba. Nie wiem, nie oglądałem tego serialu. Ponowne przesunięcie cyberpunka. Trybunał Konstytucyjny zakazuje aborcji całkowicie. Syf większy niż przy śmierci Floyda. Joe Biden nowym prezydentem Ameryki. I mean Stańczyków Zjednoczonych. Premiera Cyberpunka. Cholera, dziwię się, że tak ambitny projekt jest niedopracowany i wyzwają od gówna, a to serio zacna giera. Ponowny lockdown oraz Sylwester. Na szczęście w tym roku bez Maryli Rodowicz. Aczkolwiek zgaduję, że bardziej was interesuje, co osiągnął mój kanał w tym roku. Tak więc, zasubskrybowało mnie ponad 300 nowych osób. Zdobyłem około 10 tysięcy wyświetleń. Wiem, podchodzi to pod chwalenie się statami, ale dajcie spokój. W ciągu ostatnich 10 miesięcy wypuściłem 24 filmy, z czego około 3 schowałem. W porównaniu z poprzednim nawet nie ma co porównywać. 4 filmy, ledwo po 100 wyświetleń łącznie. Tak więc, jakie są moje cele związane z tym kanałem i nie tylko na rok następny? Na pewno zakończyć pierwszy sezon od Gibusa do Najemnika. Tą serię tworzę, jak możecie się domyślić, dla nowych graczy. Staram się opisać ją w taki sposób, by była łatwa do zrozumienia. No i stąd też tak długi czas produkcji. Następny odcinek będzie dotyczył żołnierza i wydam go w tym roku. Znaczy w następnym. Spróbuję poeksperymentować z czymś takim, jak robi Gimper albo Seriamon. Tak, chodzi o przegląd r/TF2 na Reddicie. Tego jeszcze na polskiej TF-owej tubie nie było, nie? Mam kilka tematów, które chciałbym wykonać, zrobić, ale nie wiem, jak to wyjdzie. Chciałbym także zwiększyć częstotliwość wydawania filmów z około 4 tygodni do 3 albo 3,5. Powoli, bo zaboli. Z chłopakami mamy w planach wystartować wraz z nowym rokiem ze wspólnym projektem, mianowicie kanałem prowadzonym przez trzech licealistów, technika informatyka i tego grubego. W planach mamy kilka recenzji gier, z czego najbliższą będzie Barotrauma. W celu promowania owego kanału wrzucę do siebie jedną z recenzji z jednym z chłopaków.
Jezus, co ja robię? Właśnie, co do recenzji. Chciałbym zrecenzować Samberegaja, znaczy Cyberpunk 2077, Frostpunka, The Long Dark, Długą Ciemnicę i kilka innych, mniejszych bądź większych gierek. Co do statystyk, fajnie byłoby osiągnąć 1K i to w tym roku jest znacznie bardziej prawdopodobne niż w 2020, nie? Chyba że kilku znacznie większych twórców nagle powie, ej, wchodźcie na kanał Lumikowa, nie? Na 1K zrobię pewien special. Wstrzymam wszystko i robię tylko go. Będzie to pewien odcinek premium, jak to mówiłem u siebie na pierwszym kanale. Ja pierdzielę, ale to dawno było. Cholera, <laughs> akurat mnie wzięło rozmyślanie o przeszłości. Jest jeszcze jedna kwestia. Wiem, jak zbudować prosty serwer Discord, ale ten mój nie jest dobrym przykładem. Ale to tak swoją drogą. Jakbyście chcieli zmiany na Discordzie, to wbijajcie na niego, tam jest specjalny kanał i możecie zaproponować wiele, bardzo wiele rzeczy, nie? No cóż, jak na razie to wszystko, a nie, nie wszystko. Mam dla was jeszcze pewne życzenia. Życzę wam, abyście nie mieli dobrego tylko 2021. Życzę wam, abyście mieli dobre życie i byście go nie zmarnowali. Tak więc do zobaczenia za rok i cześć.